Cześć! Witam Was w szóstym tygodniu powtórek maturalnych. Dzisiaj zajmiemy się wzorami skróconego mnożenia. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam. A teraz zaczynamy. Pierwsze zadanie. Liczba jest równa. I tak naprawdę dużą trudność we wzorach skróconego mnożenia stanowi to, kiedy je stosować, a kiedy nie. I teraz, kiedy wzory skróconego mnożenia należy stosować? Wtedy, kiedy pojawiają się pierwiastki, tak jak w zadaniu pierwszym, albo literki, tak jak w zadaniu drugim. Jeżeli mamy konkretne liczby, to wzorów skróconego mnożenia nie stosujemy. I to jest bardzo ważne, czyli jeżeli widzimy jakieś nawiasy podniesione do kwadratu, gdzie są pierwiastki, gdzie są literki, wystarczy jeden pierwiastek, wystarczy jedna literka, to znaczy, że wzór skróconego mnożenia musi zostać zastosowany. Jeżeli macie problem ze wzorami skróconego mnożenia, to również zachęcam Was do obejrzenia moich filmów dotyczących wzorów skróconego mnożenia stopnia drugiego oraz stopnia trzeciego. No i tutaj mamy znak plus, więc będziemy stosować wzór na kwadrat sumy. I teraz to jest nasze A, to jest nasze B, czyli to jest nasza pierwsza liczba, to jest nasza druga liczba, ja tak będę je nazywać. No i patrzymy na wzór i co wzór mówi. Podnieś pierwszą liczbę do kwadratu, dodać 2 razy pierwsza razy druga liczba, dodać druga liczba do kwadratu. Na początek wszystko rozpiszemy, czyli podnieść pierwszą liczbę do kwadratu, dodać 2 razy pierwsza liczba razy druga liczba, dodać druga liczba do kwadratu. Na początku najlepiej jest to sobie porządnie rozpisać, a dopiero tak jakby w drugim kroku, czyli teraz, zacząć to wyliczać. Dwa pierwiastki z 10 do kwadratu. Często mamy problem z tego rodzaju obliczeniami. Pamiętajmy jednak, że podnieść do kwadratu to znaczy dwa razy pomnożyć ze sobą, więc tutaj możemy spróbować. 2 pierwiastek z 10 razy 2 pierwiastek z 10. 2 razy 2 daje 4. Pierwiastek z 10 razy pierwiastek z 10 daje nam 10, bo to jest pierwiastek ze 100, czyli 10. I 10 razy 4 to 40. Czyli już mamy 40. Dodać. Tutaj mamy iloczyn, więc wszystko razem, liczby z liczbami, pierwiastki z pierwiastkami, czyli mamy 2 razy 2. Tutaj 2 razy 2 to 4 i pierwiastek z 20. Na razie tak zostawimy. I dodać pierwiastek z 2 do kwadratu. No pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to 2. Czyli mamy 40 plus 2, 42, dodać 4 pierwiastki z 20.
Ale widzimy takiej odpowiedzi brak, dlatego że ten nasz pierwiastek z 20 jest troszeczkę za duży. Każdy pierwiastek powinniśmy się starać przedstawić w jak najmniejszej tutaj postaci, żeby ten pierwiastek skrócić, czyli rozłożymy ten pierwiastek. Można spróbować rozłożyć przy kresce. 20 na 2 to 10, na 2 to 5, na 5 to 1. Mamy jedną parę, czyli dwa pierwiastki z 5. Czyli dalej mamy tutaj 42 plus 4 razy 2 pierwiastki z 5, czyli 42 plus 8 pierwiastków z 5, czyli odpowiedź D. I zadanie drugie. Dla każdej liczby rzeczywistej a i b wartość wyrażenia jest równa wartości. No i tutaj znowu będziemy stosować dwa razy wzory skróconego mnożenia, dlatego że mamy literki w nawiasach. Jeden będzie na sumę, jeden będzie na różnicę, czyli pierwszy i drugi wzór. Pewnie dobrze wiecie, że one różnią się tylko tutaj jednym znakiem. Pomalutku będziemy rozpisywać. Zaczynam od pierwszego nawiasu. Może ten pierwszy nawias sobie potraktujemy na zielono, a drugi niech będzie na niebiesko, żeby to było widoczne, co się tu dzieje. Rozpisujemy. 2a to pierwsza liczba, b to druga liczba. Wzór mówi: pierwsza liczba do kwadratu dodać 2 razy pierwsza liczba razy druga liczba plus druga liczba do kwadratu. Potem mamy minus i tu obligatoryjnie otwieramy nawias, ponieważ jest minus, wszystkie znaki potem będą zmienione i rozpisujemy drugi wzór. Mówi nam pierwsza liczba do kwadratu minus 2 razy pierwsza liczba razy druga liczba plus druga liczba do kwadratu. I teraz, kiedy już wszystko jest rozpisane, możemy to przeliczyć. 2a do kwadratu to jest 4a kwadrat. Bardzo popularny błąd. Często zapominamy o tym, że dwójka jest też podniesiona do kwadratu i a jest podniesione do kwadratu. Czyli 4a kwadrat dodać 2 razy 2, 4ab plus b kwadrat minus i znowu 4a kwadrat minus 4ab plus b kwadrat. No i znowu początek przepisuję 4a kwadrat plus 4ab plus b kwadrat. I teraz przez to, że tutaj mamy minus, te wszystkie znaki zmienią się na przeciwne, czyli będzie minus 4a kwadrat plus 4ab minus b kwadrat. No i ostateczna redukcja. 4a kwadrat minus 4a kwadrat się skraca, b kwadrat minus b kwadrat się skraca i zostaje 4ab plus 4ab, czyli 8ab, czyli odpowiedź B.
I zadanie trzecie. Widzimy, wzór skróconego mnożenia musi zostać zastosowany, dlatego że występują pierwiastki. Pierwszy na zielono, drugi może być na czerwono i będziemy lecieć. Tutaj mamy tylko wzór z minusem, czyli kwadrat różnicy i rozpisujemy. Pierwsza liczba do kwadratu minus 2 razy pierwsza liczba razy druga liczba plus druga liczba do kwadratu minus, otwieram. To jest wszystko pierwszy nawias. Drugi nawias. Pierwsza liczba do kwadratu minus 2 razy pierwsza liczba razy druga liczba plus druga liczba do kwadratu. I znowu wszystko tutaj mamy. Teraz to musimy poprzeliczać i pamiętać, żeby zmienić znaki. Czyli mamy 4 minus 2 razy 2, 4 pierwiastki z 3 plus 3, minus, otwieram nawias, pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli 3, minus 2 razy 2, 4 pierwiastki z 3 plus 4. 4 plus 3 daje 7, minus 4 pierwiastki z 3. I teraz 3 i 4 daje 7, czyli mamy minus 7 i minus i minus daje plus 4 pierwiastki z 3. No i co mamy po skróceniu? 7 minus 7 minus 4 pierwiastki z 3 plus 4 pierwiastki z 3 to 0. Czyli odpowiedź B. No i zadanie czwarte. Dalej ciągle to samo, ale jest to bardzo ważne, żeby bardzo dobrze to opanować. Pierwszy wzór z plusem, drugi z minusem i rozpisujemy. Pierwsza do kwadratu, dodać 2 razy pierwsza razy druga, dodać druga do kwadratu, minus, otwieram nawias. Pierwsza do kwadratu minus 2 razy pierwsza razy druga plus druga do kwadratu. No i przeliczamy, czyli mamy 1 plus 2 pierwiastki z 5 plus 5 minus 1 minus 2 pierwiastki z 5 plus 5. I przeliczamy 1 plus 5 to 6 plus 2 pierwiastki z 5 minus 1 plus 5, czyli 6 minus 2 pierwiastki z 5. Ściągamy nawias, zmieniamy znaki, początek przepisujemy, czyli mamy minus 6 plus 2 pierwiastki z 5. Szóstki się skracają, 2 plus 2 pierwiastki z 5, no to mamy 4 pierwiastki z 5, czyli odpowiedź C.
No i ostatnie zadanie, znowu z literkami i będziemy rozpisywać pierwsze. Pierwsze do kwadratu minus 2 razy pierwsze razy drugie plus drugie do kwadratu minus pierwsze do kwadratu plus 2 razy pierwsze razy drugie plus drugie do kwadratu. No i obliczamy. 4a kwadrat minus 2 razy 2, 4 razy 3, 12a plus 9 minus 4a kwadrat plus 4 razy 3, 12a plus 9. No i będziemy ściągać nawias z minusem, który jest wcześniej, więc będziemy zmieniać znaki. Minus 4a kwadrat, minus 12a i minus 9. No i co nam się tutaj stanie? 4a kwadraty się skrócą, dziewiątki się skrócą i zostaje nam minus 12a minus 12a, czyli daje nam to minus 24a, czyli odpowiedź A. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.